Hej, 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 witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Kapitan Radzio, a to jest kolejny materiał z gry World of Tanks Blitz. W dzisiejszym odcinku ujrzymy pojazd T49 na mapie Kastylia. Jest to bitwa w trybie dominacji, a bohaterem bitwy jest gracz z klanu Weise o niku THE_BEST_2005. Generalnie na tej mapie powinniśmy jechać na górę, zobaczymy, co gracz zrobi. Ja tej powtórki jeszcze nie oglądałem, co warto zauważyć. To jest kolejny gracz, który akurat używa większej ilości hitów od haeków na tym pojeździe. Ja akurat fanem tych hitów za bardzo nie jestem, ze względu na to, że no moim zdaniem one są dosyć przeciętne, że tak powiem. Okej, tutaj coś tam kolega pisze, że VK jest botem. No i zobaczymy, jak ta bitwa się potoczy. No nic, kolega chwilę postał, żeby zobaczyć, co ta Pantera będzie robić. No ale chyba stwierdził jednak, że pojedzie na górkę. Tutaj już oczywiście przeciwnicy mają taką przewagę, że już są na bazie A. No i kolega teraz zajmuje pozycję defensywną, żeby oddać strzał w tę bazę A. Teraz zobaczymy, czy mu się to powiedzie, czy też nie. No póki co nikogo nie widać, bo oczywiście to jest dosyć daleko. A jeśli tam wjechał jakiś light, no to niestety ciężko będzie go wykryć. No, ale jest wykryty. Tutaj Pantera trochę przeszkadzała, jeśli chodzi o oddanie strzału. Tutaj widać, że kolega jakieś dosyć spore lagi ma. Co jest dosyć dziwne, bo ten czołg tak naprawdę się teleportował, <laughs> jeśli chodzi o ten punkt widzenia mój tutaj u mnie na ekranie. No, tym razem wchodzi oczywiście w bok za 607 z hita, czyli ze zwykłego pocisku, nie z HEK. Pantera go tam atakuje dosyć mocno. Lightweight widać, że za bardzo nie ogarnia tej gry. Czy wyjedzie? Zaraz się dowiemy. Chyba powinien wyjechać, ale z drugiej strony. Czy jednak z tej wyjedzie? No nic, póki co bitwa dosyć statyczna. Próba zabicia Lightweighta już dawno tutaj kolega powinien pojechać na niego z drugiej strony. Teraz dopiero to robi. Już haeczek dla pewności, a nie jednak z hita strzelił. No i widać, że kolega chyba jakieś miał problemy z pingiem, bo dosyć dziwnie ta powtórka wygląda póki co. No i zobaczmy, czy pojedzie pomóc zespołowi, czy pojedzie po bazę. Jednak jedziemy po bazę. Czy to jest dobry pomysł? Generalnie może być, chociaż to Pantera lepiej by było, jakby przejęła tą bazę, a tutaj kolega mógł pojechać już pomóc zespołowi dosyć, dosyć szybko. Jakby to zrobił, to oczywiście by było dużo lepiej, bo tak zespół się poskłada na pewno w dużych ilościach. Aha, już wiem, o jaką fałkę koledze chodziło, to o tego meda 7. poziomu, ponieważ pojechał sobie z ciężkimi.
No ale mimo wszystko i tak nie powinniśmy tak pisać na początku bitwy. Bo tam może miał jakiś pomysł swój na tą bitwę, tak samo jak kolega. Dobra, tutaj próba znalezienia przestrzału na KW3. Znowu jakaś dziwna teleportacja, nie trafiamy. No z tą teleportacją to rzeczywiście coś dziwnego jest w tej powtórce. Czy szpic wyjedzie? Zaraz się dowiemy. Uwaga. Szpic wyjeżdża, ale niestety już przejechał. Tutaj znowu czołg się teleportuje. Nie wiadomo, o co chodzi, ale dosyć ciekawie, zawsze coś innego. Tutaj znowu jakaś teleportacja. Chyba jest jakiś problem z odtwarzaniem powtórek może z telefonu. Bo tutaj widać, że kolega na telefonie grał albo na tablecie. Także to może też tam jakoś inaczej wyglądać. Tutaj może znajdziemy przestrzał na szpicach, chyba powinno się udać. Jeszcze się schował za skałę, ale już powinien wyjechać, dokładnie to robi i mogliśmy jeszcze chwilkę poczekać. No niestety ten strzał no tutaj bardzo ciężki był, żeby to weszło, to musiałoby się nie wiem co stać. <laughs> Dobra, zobaczmy dalej, co tutaj kolega będzie próbował zrobić. No dosyć statyczna bitwa, tak jak mówię. Mamy jeszcze 3 minuty na zrobienie czegokolwiek w tej bitwie. No i zobaczmy, czy uda się tutaj strzelić w fałkę. Powinno się udać w bok. Powinno wejść. Jakoś dziwnie ten pocisk poleciał. Nie wiem, czy on nawet w wieżę nie wpadł, ale ważne, że przebijamy. Chociaż naprawdę dziwne, dziwne przebicie. Dosyć dziwna powtórka, jeśli chodzi o sam jej przebieg. No rzeczywiście, coś jest chyba nie tak z tymi powtórkami z telefonów. Zobaczcie, jak się czołgi teleportują. Tutaj oczywiście z hita w bok wchodzi. No niestety teraz dostaniemy ze dwa strzały, powiedzmy sobie szczerze. Próba objechania. Ciekawe, czy mu się uda bez dostania jeszcze jednego strzału. No i oczywiście dostajemy jeszcze jeden strzał. Tutaj przebijamy w bok. Szpic wpadł do wody, chyba się utopi. Czyżby szpic chciał się utopić? Chyba na to wygląda. A nie, jednak udaje mu się przebrnąć przez tą rzekę. No niestety otrzymujemy kolejny strzał, dzięki czemu jesteśmy już tak naprawdę na strzała dla T44 oraz dla WZ. Co nie jest oczywiście zbyt dobre. Na koncie 3000 uszkodzeń, 4 fragi, jakoś jest to bitwa w dominacji, to te fragi naprawdę dosyć sporo doświadczenia dają, a także dosyć sporo doświadczenia daje to, że mieliśmy bazę przejętą przez swój czas, ale już tutaj fałka przyjechała i tam bazę zabrała. No nic, teraz musimy poczekać na zespół, nie mamy jak się stąd za bardzo wycofać. Jedynym sposobem mogłoby się tutaj było cofnąć do wody. Cofnięcie się do wody, żeby po prostu uciec tą rzeką, co szpic do nas przyjechał, ale to oczywiście by też było dosyć ryzykowne, bo nie wiemy, gdzie jest to 44. Być może jest on na awku, być może gra. Tego nie wie nikt tak naprawdę.
Jeśli chodzi o przewagę punktów, to oczywiście przeciwnicy posiadają tą przewagę. Wyświetla się T44, musimy ją jakoś ściągnąć. Nie trafia w nas z HEK powinniśmy. Jest oddany strzał z HEK, piąty frag na koncie, 3000 uszkodzeń. No i zobaczmy, jak tutaj kolega teraz sobie poradzi z tą WZ-tą. No uda mu się ją objechać, już to widzę. Już jest objechana WZ-ka. Kolega wjechał do wody, nie może oddać strzału. O, teraz już będzie mógł. Oj, chyba kolega zginie teraz. Chociaż w sumie ta WZ też się teraz topi. Tak jest, przeżył to kolega. Ale tutaj już jest dosyć ciężka sytuacja, musimy ją jeszcze jakoś spróbować objechać. No i się oczywiście udaje, ponieważ T49 jest to dosyć szybki czołg. WZ popełniła dosyć spory błąd, ponieważ gdy ten kolega strzelił w T44, powinna jakoś spróbować go dobić. No ale niestety nie wyszło jej, dzięki czemu kolega zdobywa odznakę mistrzowską asa pancernego, oczywiście specjalistę, duży kaliber, a także medal Pula za 6 zniszczonych pojazdów. Kolega grał bez konta premium, dzięki czemu stracił 10,5 tysiąca kredytów, ale myślę, że było warto. Za 6 fragów zawsze, zawsze jest fajny wynik. Także tak to wygląda. Jeśli chodzi o spota 404, dzięki punktom dominacji też dosyć sporo expa. No i pokażę Wam tutaj szybko statystyki szczegółowe, kredyty oraz punkty doświadczenia i nagrody. Jeśli materiał Wam się podobał, możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, a także zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału, a także do usłyszenia w kolejnym. Na razie wszystkim, hej!